Proszę nam powiedzieć, od jak dawna jest pan piwowarem?
Od 12 lat.
Od kiedy pan już nie waży piwa?
Od 8 miesięcy.
A dlaczego odszedł pan z browaru? Co pana do tego skłoniło?
Szef kazał mi wypierdalać.
Dlaczego?
Bo potrąciłem jego psa.
No ale to się zdarza, a to był jedyny powód?
Niestety nie. Na jego decyzję mógł mieć też wpływ fakt, że przespałem się z jego żoną.
Aha. No to można powiedzieć, że tak jakby względy społeczne zadecydowały, a nie pańskie dokonania na warzelni, zgadza się?
Tego nie powiedziałem.
Czyli uważa się pan za słabego piwowara?
Ależ skąd?
A za dobrego?
Tego też nie powiedziałem. Powiedzmy, że jestem średni. Czasem coś pójdzie nie tak z fermentacją. Czasem piwo lekko się utleni. Ale tę karmelkową ipę umiem jako tako robić.
E, Poza Karmelem nie ma zbawienia.
A no właśnie, no bo to karmelkową IPA to się często waży w Polsce, a pan powie, y, z czego to wynika? To faktycznie klienci tego oczekują?
Z tego co wiem, klienci wolą zwykłą bez karmelu.
No to czemu ważycie z karmelem?
Bo piwowarzy wolą z karmelem.
Co?
Co?
Słucham?
Zwykła IPA jest za gorzka. I każdy piwowar to panu powie, dodajemy do niej karmelu, żeby dało się ją wypić.
Piękny jest Karmel i co on może dać?
I żebyśmy mogli sobie spojrzeć potem w oczy, wiedząc, że wypuściliśmy na rynek pijalne piwo.
E, No a skoro już jesteśmy przy tym, no to e, pan nam powie, znaczy widzom, jaki jest pański, pański ulubiony styl piwa?
Karmelowa IPA.
Tylko?
No jeszcze jest Eurolager.
A czemu akurat te, te dwa style?
Bo nie są gorzkie.
A na jakieś risy portery?
Za gorzkie.
A barley wine?
Za słodkie.
Aha. No to proszę nam powiedzieć, jak wyglądała w takim razie pańska praca w tym ostatnim browarze?
Em, hmm, no tak. No to najpierw byłem na trzy miesiące na okres próbny. Przyjeżdżałem w miarę regularnie, starałem się nie spóźniać i pilnowałem procesu na kostnicy.
Na kostnicy czy gdzie?
Tak nazywamy leżakownię.
Czemu?
Bo jest tam zimno i śmierdzi trupem. Może to od tych drożdży, nie wiem.
Mhm. No i co dalej?
Normalnie wypełniałem swoje obowiązki.
Złomu elegancko nanosiłem. Cały żuk.
Potem dostałem na czas określony na pół roku i awans na piwowara. Wtedy moje obowiązki się rozszerzyły, a ja mogłem zacząć dodawać odpowiednią ilość karmelu do ipy. Szło mi całkiem nieźle. Nasza IPA na Chmielakach zajęła piąte miejsce w kategorii piwa smakowe, co uważam za swój sukces, bo rok wcześniej mieliśmy szóste miejsce. Szef był tak zadowolony, że jak umowa mi się skończyła, to dał mi od razu na nieokreślony.
Nie, to się pewnie panu cieszy.
Jeszcze jak, myk na L4 na pół roku i bon voyage, excusez-moi, cmoknijcie mnie w worek.
O jaki ja jestem Polak wyjątkowy Myślę dupą.
I co, zachorował? Aha, i zachorował pan, tak? Na L4 poszedł pan?
Gdyby ZUS pytał, to tak. Bardzo bolał mnie kręgosłup.
Ale odpoczął pan trochę, tak? Wtedy.
No cóż pan, od razu do szwagra zadzwoniłem, żeby mnie wkręcił na budowlankę, gdzie gładzie może i chujowo robię, ale za to karton gips składa najszybciej na rejonie. Myk, myk i pokój zrobiony, jeśli się zaakceptuje ubytki na metrażu.
Jak tam młody? Jak ci się widzi taka robota? Nie no, całkiem fajna.
I co, ciężka praca na tej budowlance?
Nie, nie taka jak na warzelni. Tam nie dość, że się człowiek odźwiga tego słodu, tego chmielu, tej wody się napompuje pompami, potem pilnuj człowieku tego przez miesiąc albo i dwa, a tu na koniec przyjdzie szef, chuj mu w dupę po wsze czasy i zaczyna pierdolić, że chujowe piwo, bo się Birgikom nie spodobało. Ja mu od razu mówiłem, że raj stout to nie jest piwo z ryżem. A ten kazał sypnąć zwykłego basmati do środka. To się ludzie wkurwili. Ryż wciągnął wodę, galareta się zrobiła i weź to człowieku wlej do szklanki. Ludzie butelki tłukli, żeby się do tego dostać. Ale jak już spróbowali, to mówili, że smaczne.
No a takie najdziwniejsze dodatki, jakie pan dodawał do piwa?
Dziwniejsze. No kiedyś wpadł nam kot, ale to niespecjalnie. Na szczęście zacier nie był jeszcze bardzo gorący, więc udało się go odratować. Ale strasznie mu się potem futro na karku lepiło.
Aha. No ale był ktoś, kto wylizał mu futro? U was w browarze?
I mamy takiego pomocnika. Przyjeżdża tylko specjalnie po to, żeby wylizywać kota.
O ile znam wasz browar, to on chyba się Michał nazywał, tak?
Nie będę zdradzał.
Okej. No ale przeżył kot?
Kot tak, piwowar niekoniecznie.
Świeć panie nad świętym Michałem. Czyli tak, dodatki zwierzęce, a poza zwierzęce?
Same zwierzęce.
Tylko zwierzęce pan dodawał?
No, najlepsze.
Bo?
Bo mięso.
Ale się piana wtedy nie robi.
Nie, od mięsa się robi.
Od tłuszczu się nie robi.
Hej, hej, nie śpijcie, dobrze, że was obudziłem.
Kurwa, ale fart.
Zimna woda i spryskujemy powierzchnię piany tak, żeby znikła.
A to mięso bez tłuszczu.
Mhm. Czyli takie można powiedzieć, że fit wszystko.
Wegańskie.
Wegańskie, wege... no okej.
No i co zamierza pan dalej? Skoro pana wyjechali, e, z- przepraszam, zwolnili z browaru, dostał pan jakby się, no można powiedzieć, wilczy bilet, nomen omen tych zwierząt. E, No i co pan zamierza dalej? No bo z tego, co ja rozmawiałem z kilkoma browarami, to powiedzieli, że takie osoby jak pan baliby się zatrudnić z uwagi na te warunki pracy i te pańskie przeszłości z ZUS-em.
Szukam y, jakiejś roboty w innej branży, bo budowlanka czeka.
Młody powiem krótko. Wymiar pracy 8 godzin, umowa o dzieło 12 zł z metra. W ciągu godziny zrobisz metr, półtora. Matematykę zostawiam tobie.
A budowlance też na lewo.
Ale szukam miejsca, znajdę L4 do budowlanki szybko.
Polski ZUS do mnie pisze. No nie kurwa to się w głowie nie mieści. 1300 miesięcznie. Takie składki to mnie zrujnują w pizdu.
A nie, no tak. A to dobrze, to skoro w takim razie jesteśmy przy budowlance, połączmy te dwa światy. Jakie piwko się pije na budowie?
Z gipsem.
Czyli?
No, każde z gipsem.
Że z, droż- że z drożdżami?
Nie no, wsypujesz gipsu.
Po co?
No, żeby było pełniejsze.
Mm. A sranie potem jakie jest?
Nie ma srania w ogóle. Przez trzy dni nic.
Nie ma! Skończyło się! Babci sranie!
Betonuję dupę.
Czyli można powiedzieć, że na za- zaparcie, na sraczkę w sam raz.
No, jak ktoś ma.
A jak ktoś nie ma?
Nie znam.
Aha. A co się jada na budowlance w takim razie, że taka sraczka leci?
No jak, jak nie ma sraczki?
No jak pan mówi, że nie zna nikogo, kto nie ma sraczki.
Nie, nie znam nikogo, kto ma.
Aha. Rozumiem. No to w takim razie może przejdźmy do pytań od publiczności. Słuchamy Państwa. Kto z Państwa ma coś do zadania piwowarowi?
Czy klej do płytek też nadaje się do piwa?
Jak najbardziej. Tylko musi być żółty.
Cerzanit?
Żółty.
Żółty cerzanit?
Żółty cerzenit.
Полный комплект этой инсталляции почти 9 тысяч рублей.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Czy gips wpływa na goryczkę pozytywnie?
Nie jak na goryczkę. No tak. Piwo nie może być gorzkie. Bo jest za gorzkie wtedy.
Okej.
Czy czuć kukułkę?
Kuku, kuku, kukułeczka sra.
W karmelowej ipie? Jak najbardziej.
To po co chmiel?
No właśnie też się zastanawiam.
A ten karmel to jakoś tak zamawiacie specjalnie?
Nie, nie, cukru się sypie.
Ja mam pytanie. E, Proszę nam powiedzieć e, jeszcze, o, właściwie odpowiedzieć na takie odwieczne pytanie piwosza. Co z tą bydlęcą żółcią? Czy ona faktycznie jest dodawana do piwa i skąd się ją bierze?
No jak sama nazwa mówi, z bydląt.
Bydlęta klękają.
Z stajenki?
Kurwia się bydlęta. One produkują żółć.
Aha.
Ma pan żonę?
No, no powiedzmy, że mam.
No to jeszcze nikt nie wymyślił z żółcią z żony. A z bydlą tak. Łatwiej chyba wziąć z bydlęcia niż z żony żółć.
No nie wiem.
No pewnie łatwiej, ale y, dobro dla świata byłoby lepsze z żony. Czyli jest by, bydlęca żółć w piwie.
No jest, jest.
A spirytus?
Z tym jest troszkę inaczej. Każdy lubi spirytus, prawda? No więc po co go marnować do piwa?
Czyli nie ma.
Czasami jest. Ktoś nie zauważy, że to spirytus. Weźmie, napije się albo wleje.
No a panowie, co, co jeszcze chcą się dopytać?
Czy bezglutenowe piwo powoduje choroby serca?
Jeszcze jak?
E, jeszcze proszę powiedzieć, bo tutaj y, nasz słuchacz Michał wysłał SMS-a. E, czy można zostać heksomo- homoseksualistą o, pijąc bezglutenowe piwa?
A można jak najbardziej.
Jak to?
Miałem powiedzieć, że tak. Nie wiem.
Czy Maciej z klanu upił się e, piwem z państwa browaru? Kto jest za to odpowiedzialny?
Z sąsiedniego browaru.
Odpowiedzialna jest Bożenka, gdyż nie dopilnowała kąpieli brata. Dobrze, proszę Państwa, dziękujemy Wam za tą obecność dzisiaj. Minęło już, y, minęła już 12, jeżeli oglądacie to w południe, więc y, dziękujemy bardzo piwowarowi. Y, Jeżeli y, okaże się, że zostanie on skazany, to oczywiście też przeprowadzimy z nim wywiad. A Państwa zapraszamy do dalszego cyklu, bo być może uda nam się zaprosić jeszcze kilka znanych osób. Rozmawialiśmy już ze sprzątaczem i ze śmieciarzem, więc jeżeli się uda, to dołączą do nas. Także o Wasze zdrowie. Jeszcze raz prosimy, jak zawsze, o żebro lajki i o żebro suby. Wszystkiego dobrego. I o donate. I donat.